To jest kompletne szaleństwo i nikt nie wie, czym to się skończy. Czemu Donald Tusk i jego ekipa tak kołyszą łódką? Czemu nie uznają wyników wyborów? Czemu rozpętują tak potężne emocje, emocje wyższe niż temperatury czerwcowych upałów? Czy tylko dlatego, że nie potrafią przegrać? Nie. To jest plan. To plan Donalda Tuska do końca kadencji. I da się go streścić słowami: PiS nigdy nie może objąć władzy.
Nowość od SFD. Syrop o smaku truskawkowym bez dodatku cukru. Dolej do wody i poczuj smak wakacji bez zbędnych kalorii.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn.zero.pl. Włącz powiadomienia i nie przegap żadnej nowości. Pobierz już teraz. Zeskanuj kod QR lub znajdź nas w swoim sklepie z aplikacjami.
To jest trochę tak jak z tych filmów w latach 90. Ja wiem, że wy jesteście za starzy, ale czasami w starym kinie możecie sobie obejrzeć. Jest taki film, wiecie, chłopak bawi się w internecie, to jest początkujący internet i on tam przypadkiem znajduje tajne plany rozpętania III wojny światowej. I tutaj było tak samo. Jeden koleś, jak twierdzi po pijaku, wziął sobie rząd cyfr, rząd liczb i stwierdził: tak, mam dowód na to, że PiS sfałszował wybory. Dzień później mówi: nie, zostawcie, ja sobie jaja robiłem, to takie głupie żarty, ja sobie wypiłem, no. Było za późno. Było za późno.
Pędzą konie po betonie w szarej mgle.
Tak jest, posłuchajcie tego jeszcze raz.
Pędzą konie po betonie w szarej mgle.
Konie, a właściwie jeden koń, pędzi jak szalony i nikt mu nie powie: prrr, stój, szalony rumaku. Nikt mu tego nie powie. Nie ma dnia, by Roman Giertych się coraz bardziej nie odpalał. W tej chwili przekaz jest już jasny. Wybory zostały sfałszowane. Winni, czyli Kaczafi i jego szajka, powinni natychmiast trafić do więzienia. Bo to oni przecież sfałszowali wybory i ukradli zwycięstwo Rafałowi Trzaskowskiemu. Na początku Roman Giertych wydawał się być w tej akcji całkowicie osamotniony. On rozpętywał kolejne burze na Platformie X, a Donald Tusk był wstrzemięźliwy. 6 czerwca pisał: każdy zgłoszony przypadek nieprawidłowości w liczeniu głosów jest sprawdzany i analizowany. Ewentualne fałszerstwa są badane i będą ukarane. Protesty trafią do Sądu Najwyższego. I najważniejsze zdanie.
Rozumiem emocje, ale zakładanie z góry, że wybory zostały sfałszowane, nie służy polskiemu państwu. Tyle Donald Tusk 6 czerwca. Tymczasem do Romana Giertycha dołączają kolejni. Dołączają wicegiertychowie. Swoją drogą naprawdę to upadek takich polityków jak Paweł Kowal czy Krzysztof Kwiatkowski, że dają się sprowadzić do roli wicegiertychów. Otóż Kowal, Kwiatkowski i cała reszta, pani posłanka Filiks, to jest rzeczywiście działaczka niezłomna. Jest oczywiście minister Bodnar, a nawet Grzegorz Schetyna, który późno, ale jednak zorientował się, że trzeba stanąć po tej stronie barykady. Trzeba powiedzieć, że to jednak fałszerstwo. Cała Platforma zaangażowała się w przekaz. Ukradziono nam wybory. Wygraliśmy, ale wiecie, opozycja ukradła nam zwycięstwo. I teraz wszyscy piszą tak jak Donald Tusk, zwracający się do najważniejszych osób w państwie, zwracający się do prezydenta Dudy, do prezydenta elekta Karola Nawrockiego i do Jarosława Kaczyńskiego. Panowie, nie jesteście tak zwyczajnie po ludzku ciekawi, jakie są prawdziwe wyniki głosowania? Na pewno jesteście. A jak wiadomo, uczciwi nie mają się czego bać. Ha! Cóż to za figle? Panowie, tak po ludzku ciekawi nie jesteście? Chodźcie, zobaczymy. No nie, no bądźmy poważni. Ale przecież nie o to tu chodzi. Zadajmy sobie pytanie, o co więc chodzi? Po co Platforma wchodzi w tak absurdalną, kosmiczną grę? Otóż moim zdaniem jest to plan całkowitej delegitymizacji PiSu. Delegitymizacji, czyli odebrania legitymacji wyborczej. Wiecie, to jest tak. To nie jest prawdziwy prezydent, bo wybory sfałszowane. W związku z tym nie ma prawdziwego prezydenta. Możemy tego zupełnie ignorować. Jego weta możemy ignorować, a wy możecie sobie pisać o nim co chcecie, no bo to w końcu jest uzurpator, a nie prawdziwy prezydent. Mnie nie przekonuje teza, że Donald Tusk dołączył do Giertycha. Nie. To było od początku zaplanowane. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, że Giertych rozpocząłby taką akcję sam, że sprzeciwiłby się Donaldowi Tuskowi, że rozpętałby aferę na całą Polskę bez błogosławieństwa Donalda Tuska. To jest niemożliwe i nie tylko dlatego, że gdyby tak naprawdę było, to zaraz potem rozpoczęłoby się prawdziwe śledztwo w sprawie Polnortu. Nie! To jest niemożliwe. Giertych nie jest idiotą, Giertych nie jest szaleńcem, jest skrajnym cynikiem i jest człowiekiem, który postawił wszystkie pieniądze i całą swoją karierę Na Donalda Tuska. My tu raczej widzimy coś znacznie poważniejszego. Coś, co można by nazwać generalną zasadą rządów Platformy Obywatelskiej, która to generalna zasada głosi, iż każda instytucja opanowana przez prawdziwych lub rzekomych sympatyków PiSu jest ze swej istoty niedemokratyczna. Nie wierzycie? No to spójrzcie, Platforma nie uznaje tych instytucji, które nie są jej. Donald Tusk mówi, nie mamy Sądu Najwyższego. Nie mamy nie tylko Sądu Najwyższego, ale nie mamy właściwie KRS-u, bo mamy neo-KRS. Nie mamy przecież sądów powszechnych, są neosędziowie. To nie są prawdziwi sędziowie. Zgodzicie się, prawda? To znaczy Donald Tusk mówi do was, zgódźmy się, że to nie są prawdziwi sędziowie. No i oczywiście nie mamy Trybunału Konstytucyjnego. Jest Trybunał Przyłębskiej, a po tym jak nie ma tam Julii Przyłębskiej, no to jest Trybunał Święczkowskiego. Wszystkie te instytucje są nam potrzebne czasami i wtedy na przykład uznajemy wyroki sądu, ale czasami ich nie uznajemy. A już Trybunału nie uznajemy wcale. Nie dajemy mu pieniędzy na funkcjonowanie, czyli bierzemy go głodem, a jego orzeczenia uznajemy za tak bezwartościowe, że nie publikujemy ich, nie stosujemy się do nich. No mamy je po prostu gdzieś. A jeśli i tym razem będzie podobnie, jeśli i tym razem Donald Tusk użyje tej samej logiki, to co? To czeka nas chaos, bo Platforma nie uzna prezydenta Nawrockiego? Jeśli nie uzna prezydenta Nawrockiego, to nawet jeśli zostanie on zaprzysiężony, to co? To nie będzie uznawała jego prawa do wetowania ustaw? Nie da mu pieniędzy na kancelarię? No co może zrobić Platforma, żeby uprzykrzyć mu życie, oprócz oczywiście rozpętania fali hejtu? Mówicie, że to niemożliwe, no bo przecież jest jakieś prawo, jest konstytucja. Ludzie kochani, sędziowie Iustitii na pewno to jakoś wymyślą. Na pewno uznają, że no skoro to nie jest prawdziwy prezydent, no bo wiecie, ten sąd, który to uznał go, to nie był sąd. O tym jeszcze za chwilę opowiem. No to w takim razie Donald Tusk ma rację. Ale żeby było jasne, moim zdaniem tak się nie stanie. Moim zdaniem tak się nie stanie. I to nawet nie dlatego, że ktoś będzie miał jakieś opory. Tutaj kluczowe wydaje się stanowisko, co tu gadać, Donalda Trumpa. Otóż w świetle tego, co do nas dochodzi, mówię o nieoficjalnych oczywiście informacjach, no administracja amerykańska bardzo wyraźnie powiedziała, że wyniki wyborów w Polsce uznaje, Karol Nawrocki jest i ma być prezydentem i żadnych tutaj gier nie zaakceptuje. Żadnych gier. Wariant rumuński wybijcie sobie z głowy.
No, jeśli to jest prawda, to Donald Trump przesądził o tym. Jest to w końcu jednak zbyt potężny polityk, by można było sobie jego zdanie całkowicie zlekceważyć. To byłby jakiś niewiarygodny chaos, gdyby, nie wiem, Ameryka objęła Polskę sankcjami. No, trudno to sobie wyobrazić, prawda? A więc jaki jest najbardziej prawdopodobny scenariusz? Najbardziej prawdopodobny scenariusz rozpoczął się już 2 czerwca, czyli dzień po wyborach prezydenckich, po drugiej turze wyborów prezydenckich. Wtedy mamy bowiem uchwałę numer 192/2025 Państwowej Komisji Wyborczej w sprawie stwierdzenia wyniku wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. I ta uchwała, którą zresztą widzicie, w zasadzie da się sprowadzić do tego jednego zdania. Na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej został wybrany Karol Tadeusz Nawrocki. 11 czerwca podczas uroczystości na Zamku Królewskim Karol Nawrocki odebrał nawet stosowne zaświadczenie. Od tego czasu przysługuje mu tytuł prezydenta elekta. No ale przecież wrzawa nie ucichła, wręcz przeciwnie. Nasila się głosy wzywające do ponownego przeliczenia absolutnie wszystkich głosów w całej Polsce. Z 32 tysięcy komisji wyborczych są coraz głośniejsze i są coraz liczniejsze. No w każdym razie politycy o niczym innym zdają się nie mówić. Cóż więc nas czeka? Otóż 27 czerwca będą aż dwie rozprawy przed Sądem Najwyższym w takich najważniejszych sprawach dotyczących protestów wyborczych. To są te, w których przeliczano głosy. Jest prawdopodobne, że Sąd Najwyższy uzna, że w tych sprawach doszło do jakiegoś naruszenia zasad głosowania, że tam były błędy i Sąd Najwyższy te błędy przyklepie. Tak jak i przyklepie parę innych błędów. No, na przykład przyszła pani z zaświadczeniem, którego nie uznano, a zaświadczenie jej się należało jak psu kość. I to jest realny protest wyborczy i zapewne on zostanie uznany. Tyle tylko, że 2 lipca, czyli na równo 30 dni po wyniku uchwały Państwowej Komisji Wyborczej, czyli 2 lipca Sąd Najwyższy musi ostatecznie zdecydować o ważności wyborów prezydenckich. I zakładam, że Sąd Najwyższy uzna, że choć niektóre protesty były słuszne, to jednak skala ich nie była tak wielka, by można było uznać wybory za nieważne. Czyli ja zakładam, że 2 lipca Sąd Najwyższy powie tak, ostatecznie Karol Nawrocki jest prezydentem. A wtedy wrzawa nie ucichnie, wtedy wrzawa dopiero się rozpocznie. Wtedy się zaczną wrzaski. To nie jest sąd! Kim są ci przebierańcy? Kim są ci ludzie? Ta Izba Kontroli Nadzwyczajnej kogo czego? Nie ma takiej izby. To nie jest sąd.
Powiedzą ci sami politycy, którzy są posłami, są ministrami, premierami, tylko dlatego, że ta sama izba zgodziła się uznać wyniki wyborów z października 2023 roku. No ale wtedy, umówmy się, to był sąd, teraz nie jest sąd, koniec dyskusji. Jednakowoż zakładam, że 6 sierpnia Karol Nawrocki zostanie zaprzysiężony. Zostanie oficjalnie prezydentem, już nie prezydentem elektem. Kadencja Andrzeja Dudy się skończy. Oczywiście wrzasków, protestów, demonstracji będzie co niemiara. I to będzie początek tego, co nas czeka dalej. Czyli jednego wielkiego hejtu i podważania prezydentury Nawrockiego, zanim ona się rozpoczęła. Zanim na dobre się zaczęła, już się dowiemy, że Nawrocki jest faszystą, bo już, że jest Alfonsem, złodziejem, sutenerem, no to już wiemy. A jego żona w ogóle nie potrafi się ubrać, a jego dzieci, no to sami wiecie. Przemysł pogardy, który funkcjonował wobec Lecha Kaczyńskiego, okaże się być pieszczotami wobec tego, co czeka Karola Nawrockiego. Ale co bardzo charakterystyczne i co chciałbym podkreślić, protestuje tylko Platforma Obywatelska. No oczywiście są najbardziej sfanatyzowane jednostki i ci, którzy już przebierają nogami, już bardzo chcą do Platformy, już bardzo chcą, żeby Tusk ich zapisał. Tomasz Trela z Lewicy, Aleksandra Leo z Polski 2050. Oni już bardzo chcą do tej Platformy. Oni już się nie mogą doczekać. Oni są jak te dzieci, którym się chce siku, ale ja jeszcze poczekam, jeszcze bajkę obejrzę do końca. To jest niepoważne, ale tak się dzieje. Tymczasem liderzy partii koalicyjnych Szymon Hołownia, Władysław Kosiniak-Kamysz, Włodzimierz Czarzasty nie milczą. Widocznie oni też odbierają telefony z Waszyngtonu. No i Szymon Hołownia wyraził się jasno. On absolutnie nie chce być tymczasowym prezydentem. Ucina wszelkie spekulacje.
Obowiązuje domniemanie ważności wyboru prezydenta w tym sensie, że Sąd Najwyższy musiałby stwierdzić nieważność tego wyboru, żeby można było podejmować zgodnie z konstytucją jakieś inne czynności. Nawet jeżeli uznalibyśmy, że są wątpliwości wobec Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych i wydane przez nią orzeczenie o ważności wyborów nie istnieje, bo nie ma, to nie daje mi podstaw do tego, żeby wchodzić w kompetencje prezydenta Rzeczpospolitej, a więc proponowałbym ukrócić na tym etapie te wszystkie koncepcje, że ponieważ wygrał nie nasz kandydat, to teraz zrobimy tak, że uznamy, że nie ma tego orzeczenia sądu, później ja podpiszę wszystkie ustawy, co ich Duda nie podpisał, a jak już podpiszę te wszystkie ustawy, co ich Duda nie podpisał, to zrobimy nowe wybory i może wygra nasz kandydat.
Wtórował mu w tym jego niedawny koalicjant, lider PSL-u, wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz.
Patrząc na skalę nawet tych protestów, ja nie widzę powodów do przeliczania wszystkich głosów. Nie mam takiego poczucia. Ja myślę, że Też reprezentuję w tym głos większości Polaków.
Czyli mówiąc wprost, przystawki mówią Tuskowi, baw się sam, ale najlepiej skończ już z tym. My ci w tym nie pomożemy. A bez przystawek wariant rumuński wydaje się być całkowicie niemożliwy. Jeśli więc Donald Tusk nie chce prawdziwego zamachu stanu, wiecie, takiego prawdziwego, nie wiem, z czołgami na ulicach, to po co mu to szaleństwo? To po co mu ta cała jazda? Oczywiście to jest po to, żeby podtrzymać mit niezwyciężonego Donalda Tuska. Czyli mówienie, puszczanie oka pod tytułem my nie przegraliśmy, my wygraliśmy te wybory. My wygraliśmy wybory, ale nas oszukano, a zwycięstwo i prezydenturę nam ukradziono. To są oszuści, to są złodzieje, to jest PiS. My wygraliśmy, my zawsze wygrywamy. Mówię zawsze wygrywamy, bo przecież tak było zawsze. W 2015 roku Komitet Obrony Demokracji powstał 19 lipca. 19 lipca 2015 roku, w 3 dni po zaprzysiężeniu rządu Beaty Szydło. Rozumiecie, PiS rządzi od 3 dni, trzeci dzień rządzi PiS i już powstaje Komitet Obrony Demokracji, bo wiadomo, że PiS rządzi niedemokratycznie. No przecież to jest kompletne szaleństwo. A w 2020 roku Andrzej Duda wygrywa w wyborach prezydenckich, ale nie wygrywa. Rafał Trzaskowski powinien wygrać te wybory. Dlaczego? No bo przecież OBWE mówiła, że telewizja publiczna faworyzowała Andrzeja Dudę. Skądinąd OBWE miała rację, ale ta sama OBWE powiedziała teraz, że telewizja publiczna faworyzowała Rafała Trzaskowskiego, ale pst, cicho, tego w ogóle nie było, o tym nie mówimy. No więc Donald Tusk w 2020 roku mówił, że zwycięstwo nam ukradziono, Rafał Trzaskowski powinien być prezydentem. Teraz będą mówili tak samo. Oczywiście powiecie, to jakieś kompletne szaleństwo, nikt w te brednie nie uwierzy. Szanowni Państwo, to nie jest do was. On tego nie mówi do was. To jest do najbardziej sfanatyzowanych, odjechanych jednostek. Do tych wszystkich silnych razem. Do tych wszystkich ludzi, którzy jak Szydło nie publikowała orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, to stali pod pałacem, przepraszam, pod siedzibą rządu, to robili pikiety, to spali w przyczepach kempingowych dniami i nocami. Wicenaczelny, nie no, pierwszy wicenaczelny, czyli de facto naczelny Gazety Wyborczej, miał weekendowe dyżury i spał tam nocą, protestując. Ci ludzie protestowali wtedy i protestują teraz.
Temperatura sporów ich zupełnie nie obchodzi. Oni po prostu w to głęboko wierzą, bo to są te najbardziej odklejone jednostki. Bo przecież to nawet wydawałoby się logiczne. Musimy teraz, mówię my, Platforma Obywatelska, musimy teraz zebrać do kupy nasz najtwardszy elektorat. Musimy go jakoś pocieszyć. Na normalsów przyjdzie pora. Tyle tylko, że tu rodzi się pewien problem. Otóż normalsi mogą po prostu być przerażeni tym, co się dzieje. Mogą uciec z tego świata, gdzie pieprz rośnie. A dlaczego? Ano dlatego, że to osamotnienie Platformy i to takie wjeżdżanie w coraz bardziej odjechane tezy to nic innego jak budowanie sekty. A sekty, polityczne sekty marnie kończą. PiS przegrywał wybory, dopóki nie wyzwolił się z jarzma, z brzemienia sekty smoleńskiej. Prawdziwej lub nieistniejącej, ale PiS zachowywał się tak, jakby był opanowany, a przynajmniej jego znaczna część była opanowana przez sektę smoleńską, najbardziej sfanatyzowaną grupę tych, dla których nic się nie liczyło, liczyło się tylko to, co oni mówią o katastrofie w Smoleńsku. Otóż w 2010 roku Jarosław Kaczyński przegrywa wybory prezydenckie, w 2011 roku PiS przegrywa wybory parlamentarne. Dlaczego? Między innymi dlatego, że Platforma robiła starą sztuczkę. To jest tak jak tej małpie w klatce, przyjeżdżała prętem po drutach. Małpa się wściekała. O, patrzcie, sekta smoleńska. Do tego wykorzystywano wtedy nikogo innego jak Janusza Palikota. Teraz będzie można wykorzystywać Giertycha i jego wicegiertychów. A propos Romana Giertycha, to, co się dzieje teraz, powoduje, że Roman Giertych staje się postacią numer 2 Platformy Obywatelskiej. Zauważcie, że to na nim oparł się Donald Tusk. Na nikim innym, na żadnym wiceprzewodniczącym partii. Na świeżym nabytku, formalnie świeżym nabytku w partii, na Romanie Giertychu. On jest w tej chwili postacią numer 2 Platformy i to jest z każdym dniem coraz bardziej widoczne. Naprawdę zastanawiam się, jak poważni politycy w Platformie, a niektórzy tam jeszcze tacy pozostali, na to reagują. Jak na to patrzy, nie wiem, Tomasz Siemoniak. Ja wiem, on jest przestraszony wszystkiego, ale jednak nie ma jakiegoś absmaku. Jak na to patrzy Grzegorz Schetyna? Jak na to patrzy, no, kilku innych, już nie wymieniając ich z nazwiska. Pytam, jak na to patrzą, bo przecież ten skręt Platformy w stronę sekty staje się coraz bardziej widoczny i widzą to ludzie naprawdę już odlegli od PiSu najbardziej jak się da.
Polecam każdemu żarciki stand-upera Mateusza Sochy. Są dostępne na YouTubie właśnie.
Ale sfałszowali wybory, nie wiem, czy słyszeliście, tam że opozycja sfałszowała wybory, czyli ci, którzy nie organizowali wyborów, sfałszowali. W ogóle nie wiem, czy ta afera o sfałszowaniu, to ona wybuchła na wykopie, nie? Jakiś typ na wykopie napisał, że sfałszowali wybory, nie? I dali jakieś tam statystyki i Giertych przeczytał, mówi, ty, faktycznie.
Socha kpi z tego, że Platforma wierzy w to, że opozycja sfałszowała wybory. Ale zostawcie stand-uperów. Poważny publicysta, redaktor naczelny Wirtualnej Polski, podkreślam, człowiek naprawdę odległy o lata świetlne od PiSu, pisze tak. Nie potrafią ani wygrać, ani przegrać. Paweł Kapusta trafia w sedno. Platforma w tej sytuacji zachowuje się jak ludzie, którzy nie potrafią wygrać, no bo przegrali kolejne wybory, ale naprawdę nie potrafią też z godnością przegrać. Ale posłuchajmy dalej, co ma do powiedzenia Paweł Kapusta. Armia hejterów i propagandystów spod końskiego herbu galopuje przez Twittera. Wyzywają od najgorszych każdego, kto ośmieli się im sprzeciwić. Po wyborach prezydenckich, których rezultat nie spodobał się obozowi rządzącemu, zamiast uczciwej analizy przyczyn porażki serwuje się Polakom nowy spin. Wybory zostały sfałszowane. Zaczęło się nieśmiało od nieprawidłowości. Z każdym dniem zarzuty twardniały. Dziś jesteśmy na etapie ukradzione wybory, oszustwo. Sprawą powinna się zająć prokuratura. No, tutaj uznajmy, że ten ostatni pasus, ten apel do Adama Bodnara, aby zajął się sprawą, to żart. Ale doceniamy poczucie humoru Pawła Kapusty. Ja chcę tylko jeszcze jedno zdanie Pawła Kapusty przytoczyć. Na czele tej opowieści stoją nie tylko bojówki silnych razem ze swoimi zaczadzonymi gniazdowymi, ale coraz liczniejsi politycy Koalicji Obywatelskiej. Dołączają do nich tożsamościowi dziennikarze, którzy fakty i logikę zastąpili lojalnością wobec plemienia. Paweł Kapusta ma rację. Tak właśnie rodzi się sekta. Tak, proszę Państwa, na naszych oczach rodzi się sekta. Sekta wyborcza, sekta wyborów prezydenckich. Platforma Obywatelska zdaje się schodzić do roli kompletnych oszołomów, szurów, świrów kompletnych, którzy nie wierzą w, nie wiem, w pandemię COVID, do płaskoziemców, foliarzy. To jest naprawdę ten poziom. Była sekta smoleńska, mamy sektę wyborów prezydenckich. Przecież to jest ten sam poziom odklejenia. No nic dziwnego, że w tej atmosferze fakty nie mają już żadnego znaczenia. Nikt nie mówi, że mamy 50 tysięcy protestów wyborczych i to nie jest nic nadzwyczajnego.
Tak, bo mamy 50 tysięcy protestów wyborczych, z czego ogromna większość, ponad 90% to są protesty skserowane. To są protesty Romana Giertycha, to są giertychówki, jak mówią na to pracownicy Sądu Najwyższego, a pozostałe kilka tysięcy są przez innego, kompletnie nagrzanego adwokata, polityka Platformy de facto sfabrykowane. No więc mamy 50 tysięcy i to ma nas przekonać, że dzieje się coś niezwykłego. Hop, hop, szanowni państwo, 50 tysięcy do 12 razy mniej niż było tych protestów w roku 1995. Tak jest! 30 lat temu, kiedy Aleksander Kwaśniewski wygrywał w wyborach prezydenckich z Lechem Wałęsą, 600 tysięcy osób złożyło protesty. Ogromna większość to były radiomaryjówki, jeżeli mogę użyć tego nawiązania do giertychówek. Czyli protesty skserowane według takiej wersji kolportowanej przez Radio Maryja. Tam podnoszono argument o tym, że Kwaśniewski skłamał w sprawie wykształcenia wyższego, które rzekomo posiadał. Nikt o tym nie mówi, bo też fakty nie mają znaczenia. Nikt też nie zadaje fundamentalnego, oczywistego pytania, tego, które zadaje komik Socha. Jak opozycja mogła skręcić wybory? Hello! Ta opozycja, ten Kaczafi, ten PiS, którego wsadzacie co chwila do więzienia, któremu odbieracie immunitety, którego dojeżdżacie na każdym kroku, on wziął i skręcił wybory, tak? Ale jeśli przyjąć, że macie rację, to czemu nikt nie pyta, kto w takim razie z rządu poniesie odpowiedzialność za oszustwo wyborcze? Bo przecież to rząd stoi na straży przeprowadzenia niezależnych wyborów. Oczywiście wybory nadzoruje Państwowa Komisja Wyborcza. Tak, znam przepisy. No ale przecież minister spraw wewnętrznych i administracji powinien już wzywać prokuratora generalnego, nie wiem, dawać mu dowody, proszę, tutaj są przestępcy, złapaliśmy ich, sfałszowali wybory, mamy ich, to ci z nazwiska. Kto w rządzie poniesie za to odpowiedzialność? Nikt takich pytań nie zadaje, ale też nie zadaje dziesiątków innych pytań, które należałoby zadać, gdybyśmy to wszystko traktowali poważnie. Bo przecież, jako się rzekło, fakty nie mają żadnego znaczenia. Liczy się tylko jeden plan polityczny. PiS nie może dojść do władzy. A dla was, szanowni państwo, nie mamy faktów. Mamy tylko emocje. Wiwat emocje. Wiwat czysta, żywa nienawiść. Nią będziemy was karmić.
Nowość od SFD. Syrop o smaku truskawkowym bez dodatku cukru. Dolej do wody i poczuj smak wakacji, bez zbędnych kalorii.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn.zero.pl. Włącz powiadomienia i nie przegap żadnej nowości. Pobierz już teraz. Zeskanuj kod QR lub znajdź nas w swoim sklepie z aplikacjami. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.